Telewizja Centrum Zgierz ma już ponad ćwierć wieku i jest jednym z najdłużej działających w Polsce operatorów kablowych. Nasz sygnał dociera do tysięcy zgierskich domostw i z każdym miesiącem jest ich coraz więcej. Podstawowa oferta programowa to blisko sto pięćdziesiąt kanałów cyfrowej telewizji naziemnej i satelitarnej za bardzo przystępną cenę abonamentu. Jesteśmy też znaczącym na rynku lokalnym dostawcą sygnału internetowego. Daje to Państwu możliwość zamówienia u jednego operatora obu usług w ramach jednego rachunku i jednej instalacji abonenckiej. Technologicznie w niczym nie ustępujemy ogólnopolskim platformom cyfrowym i operatorom internetowym. Sygnał od lat przekazujemy do Państwa domów również poprzez światłowody. Pełnimy też niezwykle ważną społecznie misję. Oprócz usług komercyjnych jesteśmy jedyną niezależną telewizją w Zgierzu i w powiecie, na bieżąco relacjonując wydarzenia lokalne. Dzięki naszym programom możecie także Państwo zgłaszać swoje bolączki i problemy, a my zawsze dokładamy starań, by pomóc w ich rozwiązaniu. Program lokalny Telewizji Centrum poza siecią kablową można także oglądać przez internet. To sprawia, że z informacją docieramy nawet tam, gdzie nie ma światłowodu. Reklamodawcy zaś za naszym pośrednictwem mogą swoją ofertę zaprezentować nieograniczonej rzeszy odbiorców. Zachęcamy do skorzystania z naszych usług. Biuro Obsługi Klienta Zgierz, ulica Lechonia dwa, telefon czterdzieści dwa siedemset szesnaście szesnaście dziewięćdziesiąt, reklama i redakcja programu lokalnego. Zgierz, ulica Chorza sześć, telefon pięćset dwanaście sto pięćset dwadzieścia. Więcej informacji na naszej stronie w w w kropka centrum kropka zgierz kropka p l.
Piątek, jedenastego października, Rafał Woźniak. Dobry wieczór. Zapraszam na ostatni w tym tygodniu serwis informacyjny Telewizji Centrum. A oto niektóre tematy na dziś. Od kultury do tolerancji jest to bardzo kolorowa, radosna i głośna droga.
Pracuję z osobami niepełnosprawnymi i w codziennej pracy staram się włączać ich w życie społeczne, kulturalne.
Robota na czarno w Miejsko-Powiatowej Bibliotece Publicznej w Zgierzu.
Oczywiście każda praca wymaga bardzo drobiazgowego podejścia i kilku posiedzeń.
Kilkuset uczniów zgierskich szkół wzięło udział w happeningu Od kultury do tolerancji. Przyniesiono transparenty o konieczności przeciwdziałania przemocy, o potrzebie różnorodności i chęci burzenia ścian między ludźmi. Uczestnicy happeningu wykonali też drzewo tolerancji. Na jego papierowych liściach pojawiły się hasła: pomagamy sobie, tolerancja to jest to, czy każdy inny, wszyscy równi. Podstawowym celem, który chciała osiągnąć autorka projektu Agata Barzyńska, było wykorzystanie działań kulturotwórczych do integracji społecznej, włączenia osób z niepełnosprawnościami w życie kulturalne miasta oraz upowszechnienie niecodziennych form działań artystycznych wśród zgierzan. W projekcie uczestniczyły dzieci i młodzież ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Zgierzu oraz ich rówieśnicy z innych placówek oświatowych.
Pomysł zrodził się w mojej głowie, bo ja jestem taką idealistką, marzycielką też i w codziennej pracy włączam, pracuję z osobami niepełnosprawnymi i w codziennej pracy staram się włączać ich w życie społeczne, kulturalne. Więc jak ja zobaczyłam, że jest możliwość pozyskania jakichś środków i zorganizowania czegoś na większą skalę i włączenia, i da, włączenia osób niepełnosprawnych w tworzenie kultury, no to powiedziałam sobie, czemu nie? Spróbowałam i udało się i dzisiaj jest to wydarzenie, z czego się bardzo cieszę.
Młodzież wspólnie przeszła też z transparentami wokół stawu miejskiego oraz wzięła udział w sesji zdjęciowej przy drzewie tolerancji. Autorka projektu zaplanowała również atrakcje dla dzieci w postaci działań animatorów, których występ zwieńczył happening.
Taką ważną instalacją, która powstanie w dniu dzisiejszym, jest drzewo tolerancji, ale myślę, że ważniejsze jest to, co się dzieje przedtem, czyli ten wspólny przemarsz uczniów, uczennic ze zgierskich szkół i przedszkoli, którzy, jak tutaj widać, e, zgłosili się mimo e, niezbyt wysokiej temperatury do wspólnego przemarszu i pokazania, że e, osoby z niepełnosprawnościami różnymi e, mają miejsce w tym mieście, są wśród na, nas, my ich widzimy, zauważamy i, i chcemy to zaakcentować.
Cały projekt nie kończy się jednak na tym działaniu, ponieważ wykonane podczas sesji zdjęciowej fotografie przy drzewie tolerancji zostaną wykorzystane do stworzenia mobilnej wystawy fotografii.
Tak naprawdę chcemy i tworzyć kulturę, bo happening jest formą kultury, będziemy tworzyć drzewo tolerancji, będzie sesja zdjęciowa, bo potem po, tej, po tym naszym happeningu będzie można obejrzeć wystawę mobilną w miejscach kultury w naszym mieście. Także nie tylko y, mówimy o tym, że trzeba być tolerancyjnym i trzeba zwracać y, uwagę na co dzień na osoby niepełnosprawne i, i traktować je na równi z nami, ale też tutaj jest, to wszystko się teraz już dzieje, więc y, jak najbardziej o to mi chodziło, żeby, żeby to wszystko, o czym mówimy na co dzień, w rzeczywistość y, wprowadzić, tak.
Happening został zorganizowany jako jedna ze zwycięskich inicjatyw w konkursie Kultura na ulicę, dofinansowany ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Dom Kultury Plus Inicjatywy Lokalne dwa tysiące dziewiętnaście. W czytelni Biblioteki Głównej odbył się wernisaż wystawy obrazów Zdzisława Muchowicza. Artystą jest niezwykle wszechstronnym. Rysuje, biega maratony, pisze wiersze, a nawet realizuje spektakle teatralne. Zgierzanie mieli okazję zobaczyć jego obrazy, które powstały na przestrzeni kilku miesięcy. Artysta w zeszłym roku obchodził jubileusz pięćdziesięciolecia swojej szeroko pojętej działalności artystycznej. Wtedy w bibliotece odbyło się spotkanie z autorem.
Tu w tym pomieszczeniu to już miałem kilkakrotnie spotkania poetyckie, chyba z trzy albo cztery razy, a wystaw chyba dwie, ta jest druga. Natomiast miałem jeszcze w MOK-u dwa czy trzy razy, trzy razy i też tam spotkania poetyckie miałem, również miałem w Semie, chyba trzy albo cztery lata temu było spotkanie poetyckie i tam kilkanaście obrazów.
Zdzisław Muchowicz jest łodzianinem. Ukończył studia poligraficzne w Warszawie, kulturoznawstwo na Uniwersytecie Łódzkim, międzywydziałowe studium pedagogiczne na Politechnice Łódzkiej, a także studia podyplomowe, wychowanie przez sztukę oraz historię. We wtorek zgierzanie mogli podziwiać jego plastyczne prace na wystawie w bibliotece przy ulicy Łódzkiej.
Większość obrazów wiszących tu na ścianach została wykonana w przedziale kilku miesięcy. Oczywiście każda praca wymaga bardzo drobiazgowego podejścia i kilku posiedzeń, także te większe prace wymagają większego takiego czasu. One są z, w większości z okresu sprzed roku. Natomiast te większe, saksofoniści tam, ta sylwetka, były robione w nieco wcześniejszym czasie. W tym roku, w tamtym roku obchodziłem pięćdziesięciolecie aktywności twórczej, szeroko pojętej, to znaczy malarstwo, rysunek, dramaturgia i poezja. A w tym roku mam po prostu siedemdziesiątą rocznicę urodzin.
Dzieła plastyczne pana Zdzisława zaskakują różnorodnością i bogactwem detali. To kolekcja obrazów przedstawiających sylwetki ludzkie w różnych sytuacjach. Wiele z tych postaci nawiązuje do literatury.
To nie jest grafika odbit-, odbitkowa, jest to rysunek piórkiem. Yy, posługuję się tuszem, yy, czarnym w tym przypadku, ale również kiedy kolorowe obrazy maluję to różnymi kolorami tuszów, yy, na dobrego gatunku papierze. Yy, no, natomiast są to po prostu rysunki, jed-, jeden egzemplarz powstaje, ale przy dzisiejszych możliwościach reprodukowania to przecież można po prostu to, yy, multiplikować, prawda, metodą komputerową, sfotografować i, i w dowolnych formatach to przedstawić, czy zdigitalizować nawet po prostu.
Godna podziwu jest precyzja wykonania prac, zobrazowanie ogromnej ilości szczegółów oraz zastosowanie ciekawych połączeń. To tylko wycinek z całego dorobku plastycznego autora. Serdecznie zapraszamy do obejrzenia prac osobiście. Derby Zgierza, spacer historyczny czy zbliżający się wielkimi krokami jubileusz Szkoły Podstawowej numer sześć. To tylko niektóre z wydarzeń, na które warto zarezerwować sobie czas. O szczegółach powiemy więcej w zapowiedzi kulturalnej.
To jest w ogóle zadziwiający moment, że akurat zataczamy koło i wracamy do korzeni akurat w roku jubileuszu, czyli w roku stulecia szkoły. Mówiąc wracamy do korzeni, mówię o tym, że staliśmy się znów szkołą podstawową, pożegnaliśmy w tamtym roku gimnazja. Stulecie obchodzimy dwudziestego szóstego października o godzinie dwunastej. Wszystkich sympatyków i przyjaciół szkoły chciałabym zaprosić na uroczyste obchody.
W tym roku, ten sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia będzie szczególny dla nas, bo to czterdziesty piąty sezon istnienia S E M-u. Wcześniej się anonsujemy, chcemy przygotowywać się, jeszcze nie mamy pełnego programu, jak my to będziemy świętować. Na razie są, zbieramy pomysły. Myślę, że po nowym roku już będą pomysły zebrane w jakąś taką ładną całość. Jedno wiemy, że chcemy ponowić, tak jak w zeszłym roku było dwudziestolecie, znaczy w roku dwa tysiące dziewiętnastym, dwudziestolecie Ośrodka Tańca w Semie, zrobiliśmy to w Teatrze w Łodzi. W tym roku też to zrobimy, z racji czterdziestopięciolecia Semu. Jeszcze nie wiemy, w którym teatrze, ale wiemy, że będzie to duże widowisko i będziemy zapraszać, no, jak najwięcej ludzi. Widowisko oczywiście taneczne, w formie takiego musicalu, tak jak było poprzednie. Na razie to się jeszcze wszystko, wszystko po prostu, no, krystalizuje.
Już w niedzielę kolejne derby Zgierza w łódzkiej A-klasie grupie drugiej. W ramach ósmej kolejki przy ulicy Wschodniej M K P Boruta Zgierz zagra z Włókniarzem Zgierz. Czy będzie to trzecia z rzędu wygrana Włókniarza w derbach? Przekonamy się już w niedzielę. Początek spotkania o czternastej trzydzieści.
No przecież to nieprawda. Ja na przykład mam zawsze z czego się uśmiechać.
A jak widzi pani ludzi na ulicach?
A jak jest smutny, no to ktoś jest smutny, no to wiadomo, że musi się.
Ale raczej jesteśmy co, pozytywni? Uśmiechamy się do siebie?
No, raczej uwa- uważamy, że do wszystkich nie można się uśmiechać, bo pomyślą, że to jakiś nienormalny.
No.
Według mnie pesymiści jesteśmy, <clears throat> w nieszczęścia wszędzie widzimy. To według mnie, no, no.
A jak pani myśli?
No też tak, też, tylko podzieleni jesteśmy przecież, wiadomo, na dobre i na złe <laughs> i zazdrość.
Przede wszystkim to jest zazdrość. Zazdrość też jest duża w Polsce, w Polakach. Tak, tak, też jest duża zazdrość w Polakach, komu się powodzi, to...
Zazdrość? Bo podobno ktoś nam mówił, że jak w Ameryce jest, to ludzie się tak do siebie uśmiechają, idą.
No ponoć tak.
No Polak wysiada z Mercedesa i mówi, że kiepsko. A, a Amerykanie to wszystko okej, alright, i wszystko, <laughs> wszystko gra, wszystko tego, bez względu na to, czy jakieś nieszczęście, czy nie. To...
Ulicy?
Uśmiechamy się, uśmiechamy.
Tak, dokładnie. Uśmiechają? Uśmiechamy się do siebie raczej, tak?
No tak, tak, często można zobaczyć takie osoby.
A, czyli... Bo podobno Polacy najmniej uśmiechnięty naród w Europie.
Nie wiem, może w Zgierzu są szczęśliwi, tak?
O.
<laughs>
No, no to dlaczego mam się nie uśmiechać?
A do pana się uśmiechają ludzie?
No nie wiem, <laughs> nie zwracam uwagi, może też się uśmiechają.
Bo teraz wyszedł ranking, że Polacy najmniej uśmiechnięty naród jest.
A może taki, jak taki ranking wyszedł, to wszystko możliwe, że tak jest, no.
Ale pan to widzi, jak pan chodzi po ulicach?
No to zależy, no różnie się to zdarza, no. Jedni się uśmiechają, drudzy nie.
A pani jedna nam powiedziała, że się boi do ludzi uśmiechać, że dziwnie zareagują.
No z jednej strony ma może trochę racji, bo może, wie pan, no różnie to bywa. No, znieczulica panuje w naszym kraju, także...
Chyba bym się z tym zgodziła, jak mam być szczera, bo trochę podróżowałam i tak mi się wydaje, że faktycznie raczej jesteśmy takim smutnym narodem. Także tak, zgodziłabym się z tym.
Coś w tym jest.
O Boże, to się śmiać, z czego się tu śmiać?
Nie masz czego? Ale to z czego to wynika, że Polacy się tak do siebie nie uśmiechają, jak idziemy na przykład?
Nie ma. No nie wiem, <laughs> no nie wiem czego, ja wiem. Każdy myśli o swoich tam sprawach. <laughs> No właśnie.
Nad Polskę nadciąga afrykańskie powietrze. Po zimowym akcencie w pogodzie czeka nas jeszcze spory wzrost temperatur, nawet do dwudziestu pięciu stopni. Jak długo taka aura się utrzyma w Polsce? Co jeszcze wiemy o nadchodzących dniach? Zapraszam na prognozę pogody. Zanim to jednak nastąpi, w ciągu tygodnia nad Polską przemieszczać się będą fronty atmosferyczne, które przyniosą przelotne opady deszczu. Jutro termometry wskażą do piętnastu stopni Celsjusza w dzień i do siedmiu nocą. Możliwe także opady deszczu. W niedzielę słupki rtęci wskażą także około szesnaście kresek. Na niebie nie zabraknie słońca. Podobna aura ma utrzymać się do poniedziałku. Synoptycy przewidują również około szesnaście stopni z częściowymi zachmurzeniami. Wiatr słaby i umiarkowany z kierunków zachodnich. W dzisiejszym serwisie informacyjnym to już wszystko. Na kolejny serwis informacyjny zapraszam w poniedziałek o osiemnastej trzydzieści. Miłego weekendu życzę. Pozdrawiam.